Jesteś?
Nie ma mnie.
A teraz?
A teraz jestem.
A to mówimy dzień dobry.
Jesteśmy. Mamy dzień dobry.
Dzień dobry. Zaczynamy. Jest 10 rano, piątek.
Kolejny live z cyklu GontaszewskiePrzyKawie. A ty się jednak nie mieścisz tam.
Dzisiaj się nie mieszczę. Ja się nazywam Marzena Juszczyk-Gontaszewska, jestem lekarzem. Od ponad 10 lat zajmuję się medycyną estetyczną. Na pewno jestem jej entuzjastą i robię te zabiegi tak, żebyś wyglądała naturalnie i była zawsze w moich rękach bezpieczna.
A ja się nazywam Marta Gontaszewska. Z wykształcenia jestem chemikiem i kosmetologiem, ale na co dzień pomagam Wam ogarniać pielęgnacyjne bałagany. Ogarniamy m.in. w taki sposób, że wdrażamy do Waszej pielęgnacji produkty z krótkim, minimalistycznym, dobrym składem, które stworzyłyśmy we współpracy ze sobą.
Razem.
Razem. W manufakturze w Tarnowie.
Cosmetics by Marta Gontaszewska. O czym dzisiaj porozmawiamy?
Dokładnie. O tym.
Dzisiaj takie, słuchajcie, ostatnio pytania i rozmowy, które ja prowadzę z moimi pacjentkami, czasem w gabinecie, czasem gdzieś w mieście, czy warto się upiększać? No, pytanie, nie pytanie, pytanie, nie pytanie, <laughs> słuchajcie, no temat tak naprawdę.
Pytanie godne Szekspira.
Zacznę tak może przekornie. Słuchajcie, wydaje mi się, że kobiety od zawsze to robiły, od zawsze się upiększałyśmy. Upiększałyśmy domy, otoczenie, upiększałyśmy ubrania swoje, swoich dzieci, swoich bliskich, wstążeczki,
Wiązałyśmy wstążeczki, plotłyśmy rzeczy.
malowałyśmy kubki. Miało być pięknie. Pięknie miało być po to, żeby nam się żyło łatwiej, żeby było nam milej, żeby na twarzy gościł uśmiech. Pamiętacie taką słynną scenę z filmu Rytuał z miodem i pszenicą na ciało? No cóż to jest, jak nie doskonały peeling i nawilżenie na ciało i zabieg po prostu kosmetologiczny upiększający skórę.
Upiększający skórę.
Więc wydaje mi się, że to no, przewrotnie, nieprzewrotnie, ale tak naprawdę nie tutaj jest gdzieś problem i nie tutaj jest pytanie, czy my się chcemy upiększać. Ja bym powiedziała, że bardziej chcemy, żeby żyć ze sobą w zgodzie, żebyśmy były po prostu zgodne z tym, co chcemy, co widzimy, żeby nas nie złościły pewne rzeczy. Jeśli złoszczą nas któreś zmarszczki, bruzdy, to po prostu żyje nam się trochę słabiej. No i chyba o to jest całe te pytania, te wątpliwości, to zastanawianie się, czy to warto, czy nie warto. Myślę, że o zdrową, zadbaną skórę zawsze warto dbać.
Kwestia, czy skóra jest zdrowa, czy zaniedbana, to w ogóle nie jest pytanie. Skóra ma być zdrowa i zadbana, bo tylko wtedy będzie chroniła nas należycie. Jeśli nie będzie zdrowa, jeśli będzie miała zaburzoną barierę hydrolipidową, uszkodzony naskórek przez to, no to nie chroni nas, czyli nie spełnia swojej funkcji. A to nie jest okej bez względu na jakieś przekonania.
I dalej mamy teraz więcej możliwości. Mamy kremy Cosmetics by Marta, dobre kremy z dobrym składem, z krótkim składem. Mamy preparaty do mezoterapii, mamy wypełniacze do poradzenia sobie z bruzdami. Dlaczego z tego nie korzystać? Jeżeli ktoś ma ochotę to zrobić, to zawsze po prostu może to zrobić. Jeżeli tutaj macie inne zdanie, macie własne przemyślenia albo zgadzacie się ze mną, to też pomożecie mi w przemyśliwaniu tych wszystkich spraw, bo to takie się zaczyna czasem robić bardzo głębokie i filozoficzne, a myślę, że tutaj nie chodzi o filozofię, tylko o to, żeby był uśmiech do ludzi i do lustra.
Ja widzę, że tutaj przychodzą dziewczyny do nas, więc w skrócie powiem, że rozmawiamy dzisiaj nieco filozoficznie o tym, czy warto się upiększać. A na koniec jeszcze przedstawimy Wam jedną premierę, która będzie miała miejsce w naszych gabinetach, ale to na koniec, zostańcie z nami do końca. Dajcie znać, gdzie nas oglądacie i dajcie znać, co myślicie o tym, czy warto robić sobie zabiegi upiększające. Jesteśmy ciekawe Waszego zdania. A Ty mówisz dalej.
Słuchajcie, ja w ogóle nie wiem, czy to można nazwać zabiegami upiększającymi.
<laughs> Nie lubisz słowa upiększać.
Nie lubię słowa upiększać, ponieważ ja uważam, że każda kobieta piękna jest i nie trzeba jej upiększać. Każda z nas jest taka, jaka jest i my tego nie zmienimy zabiegami. My po prostu możemy tą zdrową skórę przypilnować, żeby ona była zdrowa, żeby wyglądała ładnie, żeby była jędrna. Ale nie o to, że jesteś inna, nie będziesz inna. Ja wiecznie o tym mówię, że nie da się zrobić tak, żeby w medycynie estetycznej pozmieniać twarz, zmienić rysy, coś zrobić innego. Tego się nie da. Możemy po prostu dbać o to, żeby skóra była ładna. I wydaje mi się, że to jest istotne. Zresztą słuchajcie, moje pacjentki, które są piękne wszystkie i jak to są zadbane kobiety, one nigdy nie pytają dlaczego. To jest jakby oczywista sprawa, że tak jest, tak należy zrobić, że trzeba...
I że nie lubimy bruzd, które się pojawiają z czasem.
Nie lubimy głębokich zmarszczek i dlatego chcemy coś z nimi zrobić. No mamy takie czasy, gdzie możemy coś z nimi zrobić i chyba to jest moment już na tą naszą premierę. Bardzo super nazwa, Martę poniosło trochę, <laughs> słuchajcie.
No poniosło, nie poniosło, po prostu nazwa wynika z tego, że taka jest prawda.
A prawda jest taka. Nikt nie lubi głębokich bruzd na czole. No, spędzają nam sen z powiek. To z całą pewnością. Ja tych rozmów też prowadzę bardzo dużo. Zwykle tutaj stosujemy toksynę botulinową, ale ona nie zawsze do końca sobie z tym pięknie radzi.
I tutaj mówimy nie tylko o tych bruzdach, które się pojawiają przy robieniu rozmaitych min, ale o takich bruzdach, które już są utrwalone, bez względu na mimikę, one z Wami są i one nie są tylko kreską. To jest naprawdę bruzda, przypominająca już nawet bliznę momentami.
Tak naprawdę głęboka bruzda jest blizną. Ona w dnie tej zmarszczki ma bliznowacenie. Dlatego tak trudno jest je zlikwidować. Dlatego warto likwidować je wcześniej.
Bardzo często, znaczy często dotyczy kobiet, które mają intensywną mimikę tutaj górnej części twarzy, ale również bardzo często dotyczy to Waszych mężów.
Mhm. O tak, o tak.
I nie wiem do końca, czy bardziej nie lubicie tych bruzd u nich Wy, czy nie lubią ich też panowie, ale myślę, że coś można z tym podziałać.
Ale próbują coś z tym robić i pytają, co można z tym zrobić. No, od wielu już miesięcy próbujemy tu stworzyć taki koncept terapii, żeby to się w ogóle udało. I co trzeba zrobić?
Tutaj trzeba podziałać wielokierunkowo, bo po prostu jeden zabieg, czy botoks, czy jakiś masaż, nawet seria masaży, to jest za mało.
To jest wszystko za mało. Tutaj musimy zrobić taki trzyetapowy program. Mianowicie taką autorską terapię głębokich bruzd dr Gontaszewskiej.
Głębokich bruzd.
<laughs> Mianowicie musimy zacząć od toksyny botulinowej. To jest oczywiste, ponieważ musimy zlikwidować zmarszczki mimiczne.
Musimy zablokować możliwość pogłębiania tego coraz bardziej.
Tego, co istnieje.
Więc siłą rzeczy zaczynamy od botoksu.
Tak jest.
Tak musi być.
Tak musi być. Do tego musimy zrobić coś, żeby zmusić skórę do regeneracji statycznych już zmarszczek. Statyczna to jest taka utrwalona zmarszczka, którą właśnie widać wtedy, kiedy my nic nie wyrażamy twarzą, kiedy jest czysto, spokojnie, nic nie marszczymy, nie mówimy, nie jemy, nic nie robimy, nie skupiamy się nad pracą na przykład na komputerze.
Nie marszczymy się.
Wtedy taka widoczna zmarszczka, która nie chce znikać, ona jest albo małą kreseczką, albo głęboką już bruzdą, to to jest zmarszczka statyczna. I takiej zmarszczki statycznej nie zlikwiduje toksyna botulinowa, ponieważ ona wyłącza nam tylko mimiczne działanie na skórze i wyłącza zmarszczki mimiczne, tak zwane dynamiczne. Te statyczne trzeba już jakoś zmusić do tego, żeby się nam z tego czoła wycofały.
Jak to zrobić? Owszem, no mezoterapia to jest świetny plan, ale przy tych głębokich bruzdach na czole to jest dalej za mało. Tutaj nie radzą sobie nawet porządne boostery, preparaty takie solidne, regenerujące. Dlatego propozycja moja to są nici regenerujące, które niczego nie będą podciągać i niczego nie będą na skórze rozciągać. One po prostu zmuszają skórę do regeneracji, do produkcji własnego kolagenu i będą wyłączać te zmarszczki statyczne. To się dzieje oczywiście powoli. Efekt nici regenerujących na skórze widać ładnie po około 8 tygodniach, to gdzieś około, tak wcześniej nie.
To, co mówiłyśmy tydzień temu, nici regenerujące to taka mezoterapia na turbo.
Taka jeden zabieg, a tak jakbyśmy ich zrobiły kilka w serii. Więc tutaj...
Duża stymulacja produkcji własnego kolagenu, więc duży potencjał tutaj na wyrównanie pewnych rzeczy, na nadbudowanie tego, co się tam już zdążyło uszkodzić i regenerację.
Czyli mamy taką sytuację. Toksyna wyłączyła nam mimikę, tu już mamy gładzej, lepiej, wyglądamy lepiej.
Nie pogłębiamy zmarszczek.
Zrobiliśmy, czy zrobiłyśmy zabieg z nićmi regenerującymi. Tutaj na efekt trzeba poczekać, nie będzie efektu od razu. I co robimy dalej? Dalej przekazuję Was w ręce Marty, bo Marta ma genialne dłonie z genialnymi pomysłami na terapie manualne. I tutaj ona sobie wymyśliła na bazie wielu zabiegów, które już wykonała, tak zwany zabieg brylantowe czoło. Jak ona to robi, to trzeba przyjść zobaczyć, bo to trudno jest w ogóle opowiedzieć. Chodzi o zabieg manualny, zabieg na twarzy.
Mocny masaż bazujący na technikach właśnie liftingujących, ale nie będziemy tutaj liftingować, tylko zmuszać skórę dalej do pracy, do wygładzenia się, do takiego szeroko pojętego zbierania się.
Zbierania się. Do tego możemy zawsze dołączyć kinezjotaping i to nam pomoże.
Będziemy dołączać kinezjotaping.
I o ile, słuchajcie, zabiegi te dwa pierwsze etapy, które zresztą można zrobić w trakcie jednego zabiegu, jednej wizyty jakby w moim gabinecie, to te następne są już przyjemne z całą pewnością i można je potraktować jako relaks, jako taką przyjemną sprawę, którą sobie robimy dla siebie, coś miłego. Na efekt tego wszystkiego na pewno trzeba czekać, bo zanim skóra zrobi kolagen, on naciągnie coś, coś wyprodukuje, to chwila musi potrwać. To jest kilka tygodni. Prawda jest taka, że toksyna botulinowa działa do około 4-5 miesięcy. W związku z tym tutaj zabieg z toksyną na pewno należy powtarzać. Nici regenerujących nie powtarzamy tak często. Ten zabieg robimy najczęściej raz w roku, nie częściej. Natomiast na pewno zabieg z masażem na czoło można robić ciągle. Jest po prostu przyjemny i wart tego, żebyś
Masaże w ogóle warto robić często,
ciągle. I to jest...
bo odpoczywać warto i uwalniać te napięcia, które się nam w twarzy, w czole szczególnie lubią gromadzić i warto się tego pozbyć, a nie gromadzić.
Czy macie jakieś pytania? Jeżeli tak, to prosimy. Jeżeli nie teraz, bo jesteście zaskoczone i nie wiecie, co o tym myśleć, to czekamy na Wasze komentarze później i będziemy się do nich ustosunkowywać.
Nie wiecie, co o tym myśleć.
Zdecydowanie ten koncept zabiegowy, który on się nam, słuchajcie, wytworzył. To nie tak, że siedziałyśmy i myślałyśmy, co tu.
Cały czas na tej bazie, że nasze wspólne pacjentki mają najładniejsze buzie.
Tak. I jak sobie poradzić właśnie z takimi problemami czasem u konkretnej osoby. I stąd ten pomysł, stąd to tak się nam poukładało. Piszcie, rozmawiajcie z nami. Zapraszamy do gabinetów w Tarnowie na ulicy Pirenejskiej. No, najpierw do mnie tak naprawdę, a dopiero później umówię Was na zabiegi do Marty.
Zdecydowanie. <laughs>
Więc warto sobie to przemyśleć, warto w ten sposób podejść do tego. Na pewno to się wpisuje. Zresztą to nie jest jedyny zabieg, który się wpisuje w ten koncept, że dbamy o siebie, że chcemy być ładniejsze, że chcemy wyglądać pięknie, że chcemy się szeroko uśmiechać. Mają się uśmiechać nasze oczy, ma się uśmiechać nasza buzia. Wtedy jesteśmy postrzegane lepiej, jak jesteśmy pogodne. A jesteśmy pogodne, jak czujemy się ze sobą dobrze. I tak naprawdę, jaką drogą my do tego dochodzimy, to każdy ma swoją i tutaj nie da się nikogo do niczego przekonać, ale jeżeli Twoja droga jest podobna do mojej, to zapraszam do nas, do naszych gabinetów i w nasze ręce.
Gdzie pozbędziemy się wszystkiego tego, co nie do końca Wam może pasuje. Przypominam, że nowy program to autorska terapia głębokich bruzd dr Gontaszewskiej. No zawsze się będziesz tak śmiała na to.
Tak. <laughs> Tak.
Wygładzamy głębokie zmarszczki na czole, to już jest krok dalej niż zwykły zabieg wygładzający zmarszczki w górnej partii twarzy z wykorzystaniem toksyny botulinowej. To jest na pewno krok dalej, a nawet dwa kroki dalej.
I słuchajcie, to wymaga trochę pracy i energii.
To wymaga też cierpliwości z Waszej strony, bo z naszej strony to my mamy czasu a czasu. Wy czasem chcecie wszystko już na jutro, a tak się nie da. To wymaga pracy. To jest program, który tak naprawdę trwa 2-3 miesiące, bo musi tyle potrwać, musimy tyle czasu dać skórze, dać sobie na zagojenie pewnych rzeczy, ale warto.
Tak będzie. Ale warto. I chyba tym optymistycznym akcentem dzisiaj kończymy.
<laughs> Życzymy Wam pięknej majówki. Odpocznijcie. Przypominam o stosowaniu kremów z filtrem, chociaż ma padać.
Ma być niezbyt ładnie.
Ale <laughs> jeśli jedziecie gdzieś, gdzie nie będzie padać, tak jak tutaj u nas na południu Polski, to zdecydowanie przypominam o kremach z filtrem i o ich reaplikowaniu, zwłaszcza po zamoczeniu gdzieś buzi. I nie tylko buzi.
Dobrze, to powiedz jak często.
W kółko. <laughs> Tak naprawdę cały czas macie czuć warstwę kremu z filtrem na twarzy. Jeśli macie za dużo, przeszkadza Wam to, warto buzię w międzyczasie umyć i posmarować krem z filtrem od nowa. Nie zapominamy tutaj o okolicy przy włosach, nie zapominamy o uszach, nie zapominamy o szyi. Twarz kobiety nie kończy się na żuchwie. Twarz kobiety kończy się pod biustem albo w ogóle gdzieś dużo, dużo dalej. Więc smarujemy krem z filtrem wszędzie tam, gdzie mamy odsłoniętą skórę. A jeśli gdzieś pojechałyście się opalać, to po majówce zapraszamy na nawilżające mezoterapię.
I na zabiegi regenerujące, to wtedy też nawilżające i to na pewno się przydaje.
<laughs>
To będziemy o tym mówić całe wakacje.
O, tak.
Proszę odpoczywać. Nie widzimy się za tydzień, zobaczymy się za 2 tygodnie. I dziękujemy Wam za dzisiaj.
Piszcie z pytaniami, piszcie z propozycjami tematów, które chciałybyście, żebyśmy poruszyły, takich estetyczno-kosmetycznych. I do zobaczenia za 2 tygodnie.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa, pa.